Jak założyć podwójne gniazdko elektryczne? Pamiętaj, aby najpierw wyłączyć napięcie. Upewnij się, sprawdzając przewody wskaźnikiem napięcia. Przygotuj trzy mostki łączeniowe z przewodów 2,5 kwadrat, oznaczonego odpowiednimi kolorami, koniecznie brązowy, niebieski i żółto-zielony. Zdejmij izolację z końcówek przewodów, rozpakuj gniazda i obejrzyj, w jakim formacie są wykonane zaciski przyłączeniowe. W tym przypadku zaciski są jak w łącznikach oświetleniowych. Podłącza się je metodą push-in. Działa to zupełnie tak jak kostki Wago. Koniecznie daj znać, co sądzisz o takim rozwiązaniu. Następnie podłącz przewody zgodnie z obrazkiem wyświetlonym na ekranie. Pamiętaj, aby ustawiając gniazdo, bolec znajdował się u góry. Tak powinno to wyglądać po podłączeniu. Następnie przykręć do puszek śruby mocujące. Przez gotowe otwory w gniazdach przełóż śruby i przykręć je dokładnie, zachowując przy tym pełny poziom. Pamiętaj, aby wyżłobienia w podstawach dokładnie się zazębiały. Odkręć potocznie zwane świnki i zamocuj je do ramki. Zamocuj ramkę do ściany, sprawdź poziom i przykręć śruby mocujące.